Siemanko mordeczki, witam was w Bistro Krówka i Połówka. Dzisiaj będzie burger, którego jeszcze nie jadłem, Machu Picchu. Rozmiar mały, oczywiście dobrze wysmażony. No i cóż, oczywiście dla mnie bez sera, bo alergia. I też nie lubię tego smaku. Mamy jeszcze tutaj burger miesiąca, ale dla mnie kotlet z arbuzem mm, nie da rady. No cóż, czekamy i mam nadzieję, że będzie przepysznie. No i mordeczki jestem, e, także możemy zaczynać. Ja już e, ugryzłem, zrobiłem pierwszego gryza, bo akurat do miniaturki, żeby było, ale teraz razem z kotletem. Mm. Wow. Prawdziwe bogactwo smaków. Mm. Oj, tylko się trochę oczywiście uśpiniłem. Mm. Jest i chimichurri. Zobaczcie, to jest pesto pietruszkowe z czosnkiem. Ja kiedyś go brałem zamiast pesto bazyliowego do burgera Serrano i było genialne. No i mały wypadek. Cięcie. Okej, chyba teraz już dobrze wpiąłem tutaj. <laughs> Słuchajcie, no po prostu telefon mi wyskoczył z selfie sticka. Mimo że jest oczywiście wysmażony, to jest troszeczkę jednak mm, trochę soczysty nadal. Mm. Jest i czerwona cebula. Mm. Sorki, że tak gadam z pełną gębą, ale jest po prostu bardzo dobry. Przepyszny, bardzo aromatyczny, sałata świeża. I o dziwo, ten majonez jest bardzo dobry, bo wziąłem go po prostu, żeby spróbować majonezu chipotle. A mam nadal spięte, dlatego że po prostu inaczej się rozłazi.
A ta grillowana papryka jest po prostu genialna. Mm, mm. A Machu Picchu, od którego pochodzi nazwa tego burgera, to oczywiście miasto w Peru, inkaskie, najlepiej zachowanych oczywiście miast właśnie inkaskich w Peru. Mm. Mięso jak zawsze dobrze przyprawione. No i naprawdę to chimichurri jest przepyszne. Mm. Akurat wiatr, wiatr się zerwał, bo idzie burza. No i cóż, muszę szybko zjeść i lecieć do domu. No bo cóż, nie chcę, żeby mnie burza zastała tutaj. Mm. Trochę, jak widzicie, mi się przesunęło, ale daję radę zjeść właśnie rękami. Mm. Wow. Ale pamiętajcie, dobry burger musi kapać. Frytki dobre. Ketchup jak zawsze mają tutaj Heinza. Mm. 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 O. Kapie, kapie.
Naprawdę polecam. <clears throat> Jest naprawdę to bardzo dobry burger. Koszt, mały kosztuje dziewiętnaście złotych, średni dwadzieścia cztery, a duży to nie pamiętam ile, w razie czego mogę sprawdzić. A nie, tutaj na ladzie nie ma. Hmm. No i chyba mam nowego faworyta tutaj w krówce i połówce. Bo naprawdę to jest konkretna kanapka, konkretny burger. Yy, Jeszcze oczywiście fryteczki też trzeba dokończyć, bo nie lubię akurat zimnych frytek. Frytki jak zwykle mm, chrupiące na zew-, na zewnątrz, mięciutkie w środku. Ok. Chyba ostatnie gryzy. Wow. Ta grillowana papryka naprawdę dodaje smaku. Nie jest to w ogóle taki bardzo ostry burger. Lekko właśnie, lekka pikantność jest z tego pewnie majonezu chipotle. Bo chipotle to oczywiście są papryczki wędzone. Z tego co pamiętam, to są jalapeno. Więc sami rozumiecie, że troszeczkę musi być jednak tego, tego właśnie, tej pikanterii. No i co? Ostatni gryz. No cóż, pięć z plusem na sześć oczywiście. Do ideału troszeczkę zabrakło. Jednak chyba ideałem zostaje Serrano. Ale słuchajcie, to nadal jest bardzo dobry burger. No i polecam wszystkim Bistro Krówka i Połówka. Nie jest to tylko w Starachowicach, ale też jest praktycznie no, w połowie Polski. Jak ktoś ma forsę, to nawet może sobie sam sobie założyć własny punkt, bo to sieć franczyzowa już się z tego zrobiła. No i cóż, Kapnę sobie jeszcze trochę hańca, keczupu, może troszeczkę tabasco do keczupu, żeby spróbować, jak to, jak to by smakował taki właśnie keczupik z, z tabasco jeszcze, bo teraz to pomyślałem, że można by tak właśnie wymieszać. Wezmę o tą wykałaczką, żeby już nie, nie brudzić sztućców. Mocno octowy oczywiście jest sos tabasco. Mm. Yeah. Mhm. Czyli to oczywiście oryginalny, to nie jest jakiś chipotle czy właśnie habanero, tylko zwykły sos tabasco. Fajnie, fajnie piecze. Szczerze, dla tego sosu tabasco, dla fryteczek, piąteczka. Naprawdę jedzonko konkret. Także no cóż, trzymajcie się. Wielkie pozdro. Żółwik.